Zbudowano je ponad sto lat temu. Początkowo składały się jedynie z kaplicy i pustelni założyciela zgromadzenia, brata Alberta. Kanonizacji brata Alberta dokonał papież Jan Paweł drugi, który jeszcze jako Karol Wojtyła często gościł w klasztorze. Pamiątki związane z jego wycieczkami po Tatrach można oglądać w budynku górnej stacji Kasprowy Wierch.
On your right, somewhat hidden among the trees, you can see the buildings of the Albertine Sisters Monastery. They were built over a hundred years ago. At first, they only included the chapel and the hermitage of the congregation's founder, Brother Albert.
Takie atrakcje jeszcze.
Brother Albert was canonized by Pope John Paul the Second, who, still as Karol Wojtyła, would often stay at the convent. Souvenirs related to his trips around Tatras can be seen in the upper station building at Kasprowy Wierch.
Ten budynek na polanie po prawej to hotel górski Kalatówki. Schronisko jest odwiedzane przez cały rok. Wiosną kwitną tutaj łany krokusów. Bardzo dobrze widać je z wagonika kolei. Pamiętajcie, że są one pod ochroną.
That building on the clearing to your right is Hotel Górski Kalatówki. The hostel is visited all year round. In spring, the crocus fields bloom here. They are very well seen from the railway cart. Please bear in mind that they are subject to protection.
Tatry to jedyne w Polsce pasmo górskie o charakterze alpejskim. Jednak w porównaniu z Alpami zajmują naprawdę niewielką powierzchnię. Długość tatrzańskiego pasma, mierzona w linii prostej, wynosi nieco ponad pięćdziesiąt kilometrów, a jego szerokość nie przekracza dwudziestu. Mimo że Tatry zajmują tak niewielką powierzchnię, są pod wieloma względami wyjątkowe. Ich zróżnicowany krajobraz i unikatowa przyroda, chroniona w granicach Tatrzańskiego Parku Narodowego, zachwyca co roku miliony turystów.
The Tatra Mountains are the only alpine mountain range in Poland. However, compared to the Alps, they occupy a rather small area. The length of the Tatra range, measured in a straight line, is just over fifty kilometers, and its width does not exceed twenty. Although the Tatras occupy such a small area, they are unique in many respects. Their diverse landscape and unique nature, protected within the limits of the Tatra National Park, delight millions of tourists every year.
Po prawej stronie widać łagodne, porośnięte szczyty. To Tatry Zachodnie. Mają one w większości charakter łagodnych, porośniętych trawą grzbietów. Gdzieniegdzie jednak jaśnieją urwiste ściany skalne. Ten rozległy szczyt skalny po prawej stronie z krzyżem, przypominający postać śpiącego rycerza, łatwo rozpoznać z Zakopanego. To oczywiście Giewont. Na lewo od Giewontu znajdziecie Czerwone Wierchy, których nazwa pochodzi od koloru traw porastających zbocze. To za nimi znajdują się Dolina Kościeliska, a dalej Chochołowska, które są wymarzonym miejscem na długie spacery.
On your right, you can see gentle, overgrown peaks. It is the Western Tatras.
They are usually gentle ridges overgrown with grass. Here and there, however, you can see rugged rock walls shining through. This vast rocky peak on the right with a cross on top of it, resembling the figure of a sleeping knight, is easy to recognize from Zakopane. It is, of course, Giewont. To the left of Giewont you will find Czerwone Wierchy. Behind them there is the Kościeliska Valley, and further the Chochołowska Valley, which are the perfect place for long walks.
I tak dotarliśmy do stacji pośredniej na Myślenickie Turnie. Tutaj, jak tylko zatrzyma się wagonik, przejdziemy na drugą stronę budynku, by ruszyć drugim wagonem na Kasprowy Wierch, ku Tatrom Wysokim.
And so we have reached the intermediate station at Myślenickie Turnie. Here, as soon as the cart stops, we will go to the other side of the building to take the second cart to Kasprowy Wierch, towards the High Tatras.
To co, idziemy jeszcze na tą Gubałówkę później? Idziemy na tą Gubałówkę później?
Tak, ja jestem za.
Bo my sobie potem sobie trochę jest, nie?
Kasprowy Wierch, Gubałówka to musi być.
Ale to możemy na tą Dolinę Kościeliską albo na Morskie Oko.
Tak. I na Snowball znowu.
Chociaż chyba dzisiaj są rozróżniam
Ja chyba nie, bo ja to muszę tą nogę trochę tam.
Ja bym sobie poszedł.
To się na pewno tak? Dzisiaj czy czwartek? Czwartek.
To teraz co, przesiadka?
Będą, będą, nie?
Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej.
Jeszcze, jeszcze. No, ciekawe, ciekawe.
Tam w ogóle z nami fajnie wygląda.
Bo to ciśnienie.
No.
piętnaście minut.
Przesiadka będzie?
A, przesiadka jeszcze, no.
No?
Właśnie tutaj mówię. Tak było, przesiadka była kiedyś, ale to
Jak nie? Cały czas. Jedziesz już trzeci raz.
Wszystkim tak zrozumiałem tutaj.
Aha, to jest przesiadka teraz.
Przed nami końcowy etap wspólnej podróży i ostatnia okazja, by spojrzeć na tatrzańską przyrodę z góry. Popatrzcie jeszcze raz na Giewont. Czy wiecie Państwo, że krzyż stoi tam już od ponad stu lat? U stóp Giewontu dojrzeć można piękne, drewniane schronisko na Hali Kondratowej.
Po lewej stronie są.
We are reaching the final stage of the journey and the last opportunity to look at the Tatra nature from above. Take one more look at Giewont. Did you know that the cross has been there for over one hundred years? At the foot of Giewont, you can see a beautiful wooden hostel at Hala Kondratowa Glade.
Zbliżamy się do dolnej stacji kolejowej.
Dobrze, wiesz, moment.
Zachęcamy do pozostania do końca i odwiedzenia wystaw Muzeum.